Add it up. Add it up.
Dzień dobry. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. E, witam was serdecznie w samochodzie. E, trochę można tak stukać na górze, ale to wszystko dlatego, że pada bardzo mocno deszcz, śnieg. Dzisiaj ogólnie jest dzień, w którym <laughs> dzieją się naprawdę dziwne anomalie pogodowe. Anomalie pogodowe chyba są ogólnie dziwne. No nie wiem. E, jak zwał, tak zwał. Przedtem oczywiście jak zaczniemy, serdecznie zapraszam was do wspólnego uśmiechu. Niech się uśmiechnie ten, kto ma na to ochotę, kto tego potrzebuje, kto czuje się, że to nie jest w żaden sposób wymuszone, ponieważ widzę, że tam już ludzie starają się mi wmówić, że uśmiech jest wymuszony. Niech każdy robi sobie w życiu to, co chce. Jeśli wiem, że wiele osób pisze mi, że są uśmiechnięci dzięki mnie, chociaż raz dziennie i są zadowoleni, jak oglądają mój film i są e, jakby spełnieni tym, że się uśmiechnęli, nie powinienem narzekać, prawda? Jeśli chodzi o to. Jeśli ktoś nie ma ochoty się uśmiechać, niech się uśmiecha, a jeśli ktoś ma taką potrzebę i chce się uśmiechnąć, to jak najbardziej niech się uśmiechnie. E, dzisiaj fajny dzień, e, ponieważ e, jadę do Barbera za chwilkę. Później z, mam pewne wyzwanie z Adrianem, o którym zobaczycie w późniejszej części filmu. Jeszcze dodatkowo postaram się, żeby ten film był ciekawy, żeby były fajne przejścia, żeby dużo się w nim fajnego działo, ponieważ jestem w Polsce, jest teraz lockdown, wszystko jest zamknięte, nie mam gdzie pójść fajnego filmu nagrać, nie mam jakby, nie mam możliwości, nawet nie mam jak wyjść na dwór, ponieważ leje strasznie deszcz. Postaram się, żeby ten film był, był satysfakcjonujący e, i żebyście byli zadowoleni. Lecimy do mojego kumpla Artioma, który przyjmuje u, u siebie w domu e, i podgoli mi moją brodę i ułoży ją, ponieważ, no, jak widzicie, trochę zarosłem, ale chcę sobie ją delikatnie tutaj zapuścić, żeby była tutaj dłuższa, a tutaj żeby było krócej. Więc żeby tak fajnie wyglądać. Więc zobaczymy. Miłego dnia i miłego oglądania.
Se acaba hasta las tres. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Fanática la luces porque tiene belleza. Y mueve ese booty más con tremenda certeza.
Muszę wam powiedzieć, że <laughs> pogoda jest wyjątkowo obleśna. Nienawidzę deszczu, nienawidzę takiej pogody, ponieważ bardzo mocno mnie ona demotywuje. Dzisiaj cały dzień jestem jakiś taki, wiecie, trochę nawet niezadowolony, nieuśmiechnięty. Tak jakbyście mnie dzisiaj zobaczyli, to byście powiedzieli, kurde, to nie jest ten sam Yuri. I to prawda, czasami mam takie jazdy, że po prostu ciężko mi jest być tym samym Yurim, bo jestem taki, wiecie, no ciepłolubny, i lubię kiedy jest ciepełko, fajnie, miło, a tutaj jednak czasami, czasami jest zupełnie inaczej. Zobaczcie, jaki fajny mops.
<laughs> Więc tak, dobra, pędzimy. Może jak obetnę brodę, to będę czuć się lepiej. No. <laughs> Zaczynamy cięcie. To jest Artiom, poznajcie.
Hello.
<laughs> Więc tak, Artiom jest no zajebisty w swoim fachu. Nie ma co dużo gadać. A, bo ty jesteś, no tak, Artiom też ogarnia filmy, więc zaraz będzie softbox. O, no i pięknie, tak to można działać. Który, który barber ma tak? <laughs> Przychodzisz, softboxik, po, pojawia się. Pięknie. Właśnie słuchajcie, ta maszynka jest podobno tak, znaczy z zajebistym sztosem. Muszę sobie ją zamówić. Jak ona się nazywa?
Endis.
Endis. Tnie do zera, praktycznie.
Nawet więcej.
Nawet <laughs> więcej, no właśnie. Ale jest super. Wiedziałem, że wpadnę do ciebie do salonu, jak już otworzą. Takie, wiesz, professional. Raz byłem, jak mi kładli ten ręcznik na twarz jeszcze. To było całkiem spoko. Bardzo miłe. Ty tego nie robisz pewnie? Czy robisz?
Nie, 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 u nas nie ma.
Okej.
Czekaj.
Dobra, lecimy. Bardzo niekorzystna perspektywa. <laughs> Od dołu. Najgorsza. Ale trudno, nie wstydzę się przed wami. Niczego. Idziesz do barbera, deszcz pada. Wychodzisz od barbera, gdzieś deszcz pada. Przepraszam, że narzekam. Ale zobaczcie, jak wujek teraz wygląda. <laughs> W końcu, w końcu broda ogarnięta. Powiem wam, że bardzo polubiłem chodzić do barbera. Resztę wam powiem w domu, bo... Znaczy w samochodzie, bo... Raz, że zimno i dwa, że wieje. <clears throat> Zimno, słuchajcie, telepie mną na prawo i lewo, ale to nic. Zobaczcie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to może zawsze wpaść do Artioma na strzyżenie. Tutaj jest jego Instagram. Możesz się umówić koleżeńsko i obciąć sobie brodę. Żeby tak bardzo ładnie wyglądało jak moja. <laughs> Czołem, czołem, kluski z rosołem. Jestem już w domu, słuchajcie. I zastanawiacie się, o co chodzi w tym całym wyzwaniem, jeśli chodzi o Adriana. A chodzi o to, że Printu, firma, która zajmuje się tworzeniem albumów. Czy mogłabyś mi tylko podać album? Abym mógł pokazać, jak wygląda
Oczywiście, kochanie, który? Ten, który zrobiłam rocznicowy, czy ten, który zrobiłam wakacyjny?
wakacyjny. Takie oto albumy, zobaczcie. Takie fotoksiążki, tylko żebym nie otworzył na, na zdjęciach, gdzie, których nie możecie widzieć. Takich albumów. To są zdjęcia z Dominikany, e, z naszych wakacji. E, taki album stworzyła Ewcia. E, I słuchajcie, Printu rzuciło nam wyzwanie z Adrianem, kto zrobi z nas lepszy album. Album taki bardziej, tak mi się wydaje przynajmniej, ekipowy. Ja chcę zrobić taki album ekipowy, gdzie będą zdjęcia i Adriana, i moje, i Michaela, i Ewci, i Angeliki, i Luki, i Charlotki. I słuchajcie, wy na stories Printu, czyli na Instagramie, wybierzecie, czyj album jest lepszy. Mój czy Adriana. E, czyli mamy taką wojnę ekipową, wojnę w pozytywnym znaczeniu tego słowa. E, po prostu ja robię książkę z szablonu, Co jest łatwe właśnie w Printu, że książkę można robić z gotowych szablonów. Możecie sobie edytować czcionkę, możecie sobie edytować wielkość czcionki, możecie sobie wrzucać zdjęcia w poszczególne miejsca. Za chwilkę Wam pokażę, jak to się robi. Jest to banalnie proste, ponieważ widziałem, że Ewa już coś takiego robiła, więc ja teraz zrobię na swoim komputerze. Pokażę Wam tylko, jak ją powolutku tworzę, jakoś tak gdzie, po nie, tak, tak gdzie niegdzie. Też nie chcę zdradzać Wam całej tej książki, ponieważ chcę pokazać Wam jakby efekt gotowy. Mamy takie wyzwanie, więc cieszę się. Adrian przyjął wyzwanie, ja przyjąłem wyzwanie i tworzymy. Taka książka jest super wspomnieniem. Można sobie zawsze w każdym momencie do niej wrócić. Jest to bardziej trwałe niż zdjęcia na telefonie, które teraz mamy bardzo dużo, gdzieś one tam są zagubione. Są tutaj starannie wyselekcjonowane zdjęcia, takie jak wy chcecie, do których macie największy sentyment, które lubicie najbardziej.
Ostatnio też my oglądaliśmy nasz album, który zrobiłam już dawno, dawno temu. Pamiętasz, tam były nasze zaręczyny.
No jest, jest też taki album. Mamy takie dwa albumy.
No, to jest super. Kurczę, to jest inaczej, jak się ogląda takie rzeczy w formie takiej namacalnej, a inaczej jak się to ogląda na telefonie.
Tak, zdecydowanie. Więc ja postanowiłem, że ja zrobię taki sentymentalny, ekipowy album. To będzie też super opcja. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. E, I no i wy zagłosujecie. Mam taką nadzieję, że ja wygram, więc to tyle. Siadam i tworzę album.
Como hacerlo mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Fanática la luces porque tiene belleza. Y mueve ese booty más con tremenda certeza. Ay, con esos ritmos.
Ja się zabieram za selekcję zdjęć, za chwilkę powybieram zdjęcia, e, wrzucę je do książki i może jeszcze Wam pokażę taki efekt delikatnie końcowy, ale efektem końcowym będzie to, jak udostępnimy to na Instastory i zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Udało mi się i właśnie stworzyłem album La Familia. A całą resztę zobaczycie już na moim Instagramie, jak już przyjdzie ten album, ponieważ niektóre zdjęcia są też tam nie do publikacji. <laughs> Wiecie, zrobiłem taki album dla nas, tak, żebyśmy kiedyś usiedli sobie na przykład, nie wiem, za dziesięć lat i zobaczyli ten album i sobie wspomnieli, jaki, jaki to mieliśmy młode lata, lata młodości. I jest to naprawdę niesamowite, jestem mega podekscytowany. Za chwilkę zamawiam ten album i ciekaw jestem, jak on wyjdzie. Mam nadzieję, że zrobiłem lepszy album niż Adrian. Naprawdę postarałem się, przyłożyłem się do tego albumu i, i jestem naprawdę mega, ale to mega podniecony. No, nasza ekipa to jest po prostu coś niesamowitego. Uwielbiam ich wszystkich, kocham ich wszystkich, każdego z osobna. Teraz oglądając te zdjęcia uświadomiłem sobie jeszcze bardziej, jak bardzo mam szczęście w życiu, że mam takich cudownych ludzi wokół siebie i e, dziękuję Bogu za to, że tych ludzi wokół siebie mam, bo to są naprawdę wyjątkowi ludzie. Naprawdę. A jak wy chcecie mieć takie wspomnienia też w sie- u siebie w domu, na wyciągnięcie ręki, tak aby pokazać na przykład, nie wiem, przyszłości swoim dzieciom, to, to zamawiajcie, bo te albumy są naprawdę cudowne. Słuchajcie, w opisie macie link do tego, żeby pobrać kod, z którego możecie skorzystać przez siedem dni i stworzyć swoją książkę z trzydziestopięcioprocentowym rabatem. Jeśli nie macie pomysłu na przykład na prezent lub chcielibyście zrobić dla kogoś coś wyjątkowego, naprawdę zdjęcia potrafią wzruszyć bardzo, bardzo mocno, więc skorzystajcie. Link w opisie, klikajcie, pobierajcie, twórzcie coś swojego. Zamówienie zrobione. Teraz czekamy tylko na kuriera, który przyniesie nam tą książkę i ja wam ją Pokażę. Jeśli ktoś jest zainteresowany tym, jak ta książka będzie wyglądać, serdecznie zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ na Instagramie dowiecie się co i jak z tą książką. I kto wygra. I głosujcie na mnie. Siedziałem, montowałem film i Michael do mnie napisał, że jedzie do Reker Smile, bo on wcześniej się leczył w Krakowie, teraz się zaczyna leczyć w Reker Smile, tak jak wszyscy my. E, <laughs> I mówi, że zamówił Ubera, że jedzie. Ja mówię, dobra, wysiadaj z tego Ubera, ja cię podwiozę. Bo w sumie dzisiaj jeszcze nie wychodziłem z domu i bardzo chcę wyjść z domu i chcę gdzieś sobie pojechać, przyjechać się, a tutaj przynajmniej jest okazja spotkać się z Michaelem. No i przyjażdżka przy okazji. A po co chłopak ma jeździć Uberem, jak ma przyjaciela, prawda?
Dobry!
Siema.
Szofer!
<laughs> Szofer.
Siema! Co tam?
Dzień dobry, szofer. Dobrze.
Jedziemy do Smile.
Raker Smile? Jak jesteś podekscytowany?
Bardzo. W ogóle fajnie, bo w ogóle przyjęli mnie bez problemu, bo żeby, żebyście zrozumieli...
Fajna klinika.
To się nagrywa?
Tak.
Żebyście zrozumieli, przyjęli mnie teraz na gwałt, bo po prostu wbija mi się yy, drut w dziąsło i, i, i to jest dramat, a ja mam w Krakowie swojego ortodontę, dlatego to jest chyba jedna z głupszych decyzji w życiu, żeby mieć ortodontę w, w dwóch różnych miastach, na drugim...
Drut. To jest, to jest, to jest bardzo częste, niestety. <laughs> W innym mieście. Znaczy, bo musisz jechać, bo to wytłumaczmy, bo to chodzi, jeśli masz aparat, to masz wizyty praktycznie co półtora miesiąca, tak?
Tak, i czasem jak to się stanie tak jak teraz, no to masz wizyty, ty, tylko ciebie nie widać, wiesz?
No. Jesteś w dupie. A to spoko, ja widzę. <laughs>
<laughs> I wiecie, i po prostu no czasem się takie, takie rzeczy zdarzają.
Czemu pan jest w kombinezonie?
O kurde. Co to jest?
Nie wiem.
A to jest coś z covidem, czy jak?
Nie wiem. <laughs> Gościu był cały w kombinezonie i coś tam szmachlował przy Mercedesie.
O. Tak.
Taki grzeczny chłopak, ale pan pas rozpina, no. Podczas jazdy. Później idziemy sobie coś zjeść, co?
Możemy, no. Nie, ja, te, ja, ja przed chwilą jadłem krewetki.
No. No. O, krewetki jadłeś?
Tak.
Kto robił? Ty?
Bo ostatnio mnie zainspirowałeś, tak.
Tak?
Zrobiłem z winem i dodałem sok z cytryny.
No. No ja też dałem limonkę.
Sztos.
Przecież u nas też, u mnie też była limonka, no.
Tak? Okej. Tylko ja trochę tego wina za dużo wlałem, ale dobre było.
<laughs> Czyli był w sosie winnym. <laughs> Tam masz łazienkę, wypuść sobie usta i wypluj. I kubeczek do kosza. On jest chyba za bardzo podniecony. <laughs> Ty zakładałem sobie pierwszy aparat.
Kiedy to było?
O Jezus, ponad trzy lata temu. No, dawno.
Dawno.
W lipcu była konsultacja, a montaż był...
Sierpień chyba.
No najpierw był Hyrax, to był w sierpniu.
Tak. Sierpień dwa tysiące siedemnasty?
Tak.
dwa tysiące siedemnasty. To już cztery lata temu. Nie boli ci już?
Tu mam, tu mam komentarz.
Proszę komentarz. <laughs>
Jakiś taki zdezorientowany.
No właśnie biegłeś taki, kurde, taki, taki zaszumiony w cholerę.
Taki nie wiem, kurde. Jakby po jakiejś imprezie.
No.
A imprezę kiedy była? Nie wiem.
Zobaczcie, jak pięknie na dworze. Piękne niebo.
Wow! <laughs> Tak.
Super, nie?
A tam za tymi chmurami jest co?
Podoba mi się.
Piękne, słoneczne niebo, tak.
Słońce. Byliśmy przed chwilką, słuchajcie, na zakupach, ale Idę teraz jeszcze, zobaczyłem jakiś czas temu, tak jak Michael pokazywał wam, że jest sklep tutaj z, z rybami i owocami morza, więc idę kupić łososia. Stwierdziłem, że za dużo zamawiam sushi i w ogóle zrobię sobie sam na przykład w domu sashimi, jakby kawałki ryby z sosem sojowym. Nie ma co zamawiać, zawsze można sobie pójść, jakaś zabawa będzie, oszczędność hajsu, e, no i na pewno można więcej. Oszczędny Jurek. <laughs> Fajnie, że taki sklep się tutaj pojawił. Jaram się. Zobaczcie, można sobie kupić tutaj doradę świeżą. To jest makrela, tak? Tutaj?
Makrelka, no.
Makrelka, małże, dodatkowo jest jeszcze ostrygi świeże po... Co to jest? Żabnica?
Żabnica, to jest przysmak w ogóle, to jest taka jakby wielka flądra, to jest przysmak Francuzów.
Żab... O kurde, fajnie.
Bardzo delikatna.
A tak, słyszałem o żabnicy.
No, bardzo brzydka ogólnie.
<laughs> Tak, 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 bardzo brzydko ma ten... Tutaj dorsz bałtycki. A tutaj zobaczcie, jest szuba, więc też biorę szubę spróbować. Cztery ostrygi. Ja mam kawałek łososia. A, to jeszcze jest wędzona rybka. Rybka, więc fajnie to wygląda. Zakupy zrobione. Dzisiaj jest wieczór meczowy. Oglądamy Real Madryt. Oczywiście kibicujemy. Hejka. Weźmiesz?
Boże, jakieś śledzie, ja...
Jakie śledzie?
Ja jakiś obiad chcę zrobić, pizz, wszystko, a ty kupujesz mi jakieś...
Ty jesteś śledzie. Ja sobie, kochanie, kupiłem szubę sobie.
Jezu, jak to cuchnie, o Boże, do domu.
<laughs>
Jezu, Jura, szuba. Nie cierpię tego gówna, <laughs> proszę cię.
Nie mów tak o moich przysmakach.
Buf, aż mnie trzęsie mnie.
Weź tam połóż na dół.
Trzącham, no jedź do domu.
<laughs> Dobra.
Nienawidzę ryby. Eee.
Ty nie lubisz.
Bardzo.
Pokażę wam, jak się otwiera. Otwiera się tak, że tutaj przytrzymujemy. I żeby sobie noża nie wbić ani nic, szukamy. To nie ma takiej przestrzeni. Hop. Hop. Hop, hop, hop. Ręcznik od razu idzie do prania niestety. Nie mam niestety takiego otwieracza. A. A.
Boże. Na samą myśl jest mi niedobrze.
Czemu? To, tak, to jest afrodyzjak w ogóle. To jest bardzo zdrowe.
Wiem, że jest bardzo zdrowe, ale ja nie lubię, po prostu bardzo nie lubię.
Kiedyś mówiła, że nie, nie lubisz delikatnie.
Nie, ostatnio jak zjadłam w lobsterze, to myślałam, że zwymiotuję. Ten smak jakoś mi nie podszedł.
O. O, zaklepiam. I zobaczcie.
Tobie też, ja wiem, Będżulku.
Mm.
Strasznie śmierdzi i tą szubą, i tym. Ale mam okres, wiesz, więc jestem wyczulona, znaczy jeszcze nie mam, dostanę, więc jestem taka wyczulona na zapachy i drażni mnie wszystko.
Pyszne. Pyszne. Jeszcze zrobimy losowanie jednej osoby, która zgarnie e, szczoteczkę. Sprawdzamy, za chwilkę wchodzę na swój kanał. Szybko na telefonie to zrobimy. Ostatnio już widziałem ten komentarz, musiałem po prostu go znaleźć. Najbardziej mnie urzekł ten komentarz. Napisała Ada J. Fajny komentarz. <laughs> Znak zapytania. Dziękuję za każde zaproszenie do uśmiechu na vlogach. Miałam taką samą sytuację, kiedy wstydziłam się uśmiechać. Po aparacie robię to o wiele chętniej.
E, komentarz ten tutaj. Więc Ada J wygrywa szczoteczkę, napisz do mnie na maila, który jest podany tam w opisie. Ja ci tą szczoteczkę wyślę. Właśnie ostatnio mi się przypomniało, słuchajcie, taki błąd, nie wysłałem jeszcze plakatu Desenio, ale to przez wyjazd, ale wrócę, a czy teraz będę wysyłać szczoteczkę i wyślę od razu plakat Desenio, więc e, dziewczyna, która wygrała ten plakat, spokojnie, plakat do ciebie dotrze, nie musisz się o nic bać. Ten plakat sobie tam stoi i on był zasłonięty, więc ja totalnie o nim zapomniałem. E, ale Ada J, wygrywasz szczoteczkę. E, bardzo fajny prezent. E, niedługo zrobimy jeszcze kolejny jakiś, jakiś konkursik, myślę, że będziecie zadowoleni. Fajny dzień. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście razem ze mną. No bez was tego kanału by nie było, więc jesteście bardzo, bardzo dużą częścią. Jesteśmy fajnym społeczeństwem, które tak, tak długo budujemy. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zmień to, naciśnij ten czerwony przycisk, ponieważ to bardzo motywuje do tego, aby działać jeszcze bardziej. Mam wrażenie, że chyba um, nie, nie jest mi dane dobicie do stu tysięcy na YouTubie i po prostu idzie mi to po prostu tak, tak, tak ciężko. Może jak nie dobiję, to nie dobiję, trudno. E, takie życie i tak fajnie, że was mam i fajnie, że mnie oglądacie, że jesteście ze mną. I tak, i tak jestem szczęśliwy. E, nic to nie zmienia. Czy te sto tysięcy są, czy ich nie ma. Cieszę się, że mam was. Takie społeczeństwo, które sobie zbudowałem przez te ostatnie trzy lata. Za chwilkę mija trzy lata od założenia mojego kanału, od dodania pierwszego filmu, bo w majówkę dodałem pierwszy film, tak pod koniec majówki. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Zapiszcie, napiszcie, co sądzicie o takim vlogu warszawskim, takim tutaj domowym. Niestety bardzo chciałbym was zabrać na przykład do parku trampolin, zabrać gdzieś w jakieś inne ciekawe miejsca, no ale niestety nie jest mi to dane, ponieważ wszystko jest zamknięte. Zresztą wszyscy siedzimy praktycznie w domach. Aż się cały spociłem, ponieważ stoję na kolanach i, i gadam do was. I nie zapomnijcie oczywiście o linku w opisie, gdzie możecie pobrać kod na książkę od Printu. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się. A i pamiętajcie też, <laughs> będzie, będzie głosowanie. A, już miałem jeszcze skończyć, ale pamiętajcie też o tym, żeby głosować na mnie, jak będzie głosowanie na fotoksiążkę. Dziękuję. O, to fotoksiążka, tego słowa mi brakowało. Dziękuję, do zobaczenia. Salut, ciao!
Add it up. Add it up.